To już tradycja. W czasie winobrania w charakterze uroczystym zbiera się Rada Miasta. W tym roku w miejscu wyjątkowym, nowo otwartym Centrum Przyrodniczym przy ulicy Dąbrowskiego. To nietypowa sesja, na której wręczane są medale i dyplomy honorowego obywatela miasta. W tym roku to wybitne grono powiększyło się o dwa nazwiska. Pośmiertnie tytuł honorowego obywatela miasta otrzymał Antoni Łusiak, wieloletni dziennikarz Gazety Lubuskiej. W imieniu ojca tytuł odebrał syn.
To nie ja tutaj powinienem stać przed wami, a mój ojciec, dla wielu z was po prostu Antek. No ale cóż, jako synowi pozostaje mi tylko troska o to, żeby pamięć o nim przetrwała jak najdłużej.
Do grona honorowych obywateli dołączył także Ryszard Peryt, profesor Warszawskiej Akademii Teatralnej, światowej sławy reżyser.
Nie będę mnożył tych wspomnień, ale to wzruszenie dzisiaj mi towarzyszyło. Właściwie bezsenną noc spędziłem, bo z jednej strony Makusyny ze Zbyszkiem Czarnuchem, moim nauczycielem ukochanym Zbigniewem Czarnuchem i koledzy i koleżanki ze szczepu Makusyni, a z drugiej strony Kościół Świętej Jadwigi.
Podczas sesji przyznano również kulturalne nagrody miasta. Te tradycyjnie powędrowały do osób i instytucji, które mają największy wpływ na kulturalne życie miasta. Dyplomy i nagrody finansowe powędrowały m.in. do Muzeum Wojskowego w Zielonej Górze z siedzibą w Drzonowie, Związku Polskich Artystów Plastyków oraz znanych zielonogórskich fotografów i dokumentalistów Zbigniewa Reiche i Tomasza Gawałkiewicza. Kulturalna Nagroda Miasta powędrowała również do obecnego dyrektora Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki w Zielonej Górze.
Każdy gest, który jest takim pozytywną oceną aktywności, to na pewno cieszy i na pewno potwierdza przede wszystkim, że to, co w przypadku działalności kulturalnej, animacyjnej, to co robię, ma jakieś znaczenie.
Dyplom otrzymał również znany z ogromnego poczucia humoru oraz dystansu do siebie i świata rysownik i grafik Igor Myszkiewicz.
Za każdym razem jest to oczywiście i nobilitacja, i mobilizacja przede wszystkim. No, patrząc ze względu czysto ludzkiego, cieszę się, że komuś podoba się to, co robię.
Kulturalne Nagrody Miasta przyznawane są przez komisję, w skład w której wchodzą radni oraz miejscy urzędnicy. Indywidualna nagroda finansowa dla artystów to 3000 zł.